Kurde, patrzcie, sobie podążam normalnie po chodniku, a tu jakaś dzika, dzika wystaweczka, czy o co tu chodzi? Ulala, tu jakiś ziomek, lepiej, nie wiem, czy poszukiwany, słuchajcie, są, są kapcie, nie wiem, czy modne, sztuk jedna, przeżarte. O, tu jest jakaś kaseta V, V H S, słuchajcie, V H S, ja nie wiem, wy, czy wy czaicie, o co chodzi. U, pół bajki obejrzane, więc miała, miała wzięcie. Zobaczcie, gra na konsolę, e, ale podejrzewam, że nie ma. Rainbow Six, znam, znam, znam. Nie ma, słuchajcie, nie ma w środku, pudło, nietrafiony prezent. Co tu mamy? Tu mamy welcome. Welcome to Lazy Town, no ale oni coś tutaj robią, nie wiem, co to jest. Jest jakiś film, czy to gra, co to jest? D V D wideo. Nie mam pojęcia, tam coś, słuchajcie, jakby ktoś był głodny, coś do jedzenia. Jakieś C D tu są. Rock and Roll, uuu, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy, dwie płyty, halo, halo, ludziska. Ulala, jakieś karty. Może tu jest gdzieś jakiś pieniądz, proszę Państwa. Chyba tu trzeba się tematem zainteresować. Tutaj jakaś family, family film. Uhuhu. Jedna płyta, tyle filmów, jak to możliwe. Ula, nawet jest, słuchajcie, jakiś perfumik. No, zobaczymy. Może sprawdzę tu na drzewie. O, nie, myślałem, że powiem wam, bo po tym dzisiejszym, akurat wy obejrzycie to pewnie dnia następnego, film, po tym zbieraniu śmieci, to mam lekko wilgotno, powiem wam, pod pachą, nie wiem. Zawijam towar i mnie tu nie ma, bo jeszcze mnie posądzą o cały ten bajzel. Patrzcie, jaka wystaweczka. Ululu, jest gratów, a gratów, jakieś hokery, taborety. A co to tam jest? A taki malutki taboret. Jakieś meble, tu nic specjalnego, no telewizja. A nie, to jest płyta chyba jakaś. Płyta jakaś, słuchajcie. Trampoliniak. Może coś tu schowane mają. Nie. Bez szału zawijamy. Graciarstwo? No pewnie ktoś by coś chce, powiem wam, zahaczył. Zobaczcie. Tu do koszykówki. Elegancja. Proszę Państwa, ja tutaj dalej na tropie skarbów. Zobaczcie, co tutaj, co tutaj się na dzielnicy wyrzuciło. No nie samo, nie samo. Ale widzę tu jakiś, coś mi śmierdzi, jakaś sztuka, możliwe Banksy czy Picasso. No, no, no. Powiem wam, no ja widzę tu potencjał. Jest talent, nie wiem, co to jest.
Naprawdę nie wiem. A tu proszę, jaki sprzęt, słuchajcie. Wiem, co to jest. Powiem wam, to jest. Dziewczyny, wy takie coś nawet nie wiecie, ale potrzebujecie. To jest po prostu na płomienne uda, słuchajcie, na płomienne uda. Jak po prostu zrobicie zwarcie ze swoim mężczyzną, słuchajcie, to koniec. Słuchajcie, koniec. Nikt się nie, nikt się nie wydostanie z tych kleszczy, tak mi się wydaje. Tu proszę, jakieś krzesełko, tutaj drugie. Jakaś walizeczka, ciekawe, czy już jest... Uhuhu. Myślałem, że ona jest, słuchajcie, pełna. Albo tu jest jakieś drugie dno. Matko Boska, patrzcie, oni nie zauważyli. A tu są jakieś szare kruki. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ho, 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 tu widzę, to ta artystka chyba od tego jakieś... Ja cię kręcę, a... No nie no. Nie no, jest potencjał, słuchajcie. Jest potencjał. Dziewczyno, ty się chyba z tej dzielnicy mi tu wyrwiesz. Mam wrażenie, ale patrzymy, bo może tam jest, słuchajcie, jakiś, patrzcie, pieniądz. Widać, że utalentowane dziecko. U, nie, myślałem, że, żebym myślał, że jakaś srebrna, srebrna bransoleta. U, tu parę kartek czystych, słuchajcie. Możliwe, że ja też bym coś spróbował nagryzmolić, powiem wam. Wezmę, wezmę. Kurde, ja już się nie mogę opędzić. Tutaj kariera jakby muzyczna, sceniczna. Tutaj jeszcze malowanie. No, no, no. Co ten los mi tutaj szykuje normalnie. Nie wiem, czy brać te płomienne uda. Słuchajcie, może też bym coś podćwiczył, nie? Nigdy nie zabraknie. A ta siatka to... Czy to na motyle, słuchajcie, czy na ryby? Fajna taka. Zobaczcie, roztegowana, rozciągana, ale nie wiem. Lekko używana, nie wiem, co to było. Makaron robili. Zobaczcie, to chyba na ryby taka fajna, a nie? Słuchajcie, wezmę, może mi się przyda. Ud... Nie, patrzcie. Ale dawała czadu, słuchajcie, aż, aż zapaliła udami. Ludzie jedyny. Lecimy. Buszujemy, buszujemy, bo się ściemnia. Zobaczcie, dziewczęta, to są jakieś paski dla was. U, cały worek jest jeszcze nie przeorany. A tam zobaczcie, co się dzieje. Matko, ja nie sięgnę nawet. Ja pierdzielę. Obczajamy tutaj.
Patrzcie, jakie złote te ludzie. Nie, to jest chyba nie złote. Jakieś rzemyki. Co to za blaszysko? Mieni się, słuchajcie, jak złoto. Cholera, już zęby nie te, słuchajcie, zęby nie te. Nie będę tu grzebał. Ludzie, żebym tak nie, nie przerzucał zbyt zamasyście, bo jeszcze coś mi umknie. A tu są takie fajne, patrzcie, pojemniki na jakieś chrupki i inne pierdoły. Ja sobie kiedyś takie coś już ze śmietnika żem załatwił. Ciężarówka Morrison. Niespecjalnie. Ja muszę to wszystko to wywalić. Ulala, co to jest? Patrzcie, nowe takie. Talizman jakiś. Zobaczcie, co się dzieje, nie no. Ja pierdzielę, dobrze, że tego nikt jeszcze... Nie no, zawijam, słuchajcie, zawijam od razu. Od razu do kieszeni. Ja pierdzielę, co się tutaj zaczęło dziać. Zaczęło się, słuchajcie, tak niewinnie. Patrzcie. No zaraz mnie, zaraz mnie tu coś, słuchajcie, poniesie. Normalnie mnie poniesie. Nie lubię tych, no nie no. Jakieś dinozaury, o co tu chodzi? Wkładki są, słuchajcie. O, co tu jeszcze mamy? Matko, z tyłu jacyś ludzie chyba łażą. Patrzcie, taki pamiętnik. Tam pierdoły przecież. U, jaka sowa, hu, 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 hu. O co tu chodzi z tą sową? Nowa. Słuchajcie, o, następny taki ten talizman, zobaczcie, co się... O kurde, tam co się dzieje? Ale brocha! Patrzcie, co się dzieje. To są chyba te kamienie, słuchajcie, Swarowskiego i perły. Ja pierniczę, co się dzieje na tym, w tym kuble. Kitram na szybko, słuchajcie, do kieszeni, bo jak mnie tutaj ktoś przyczai, to będzie słabo. O matko, niezła, niezła kiełbasa, co to jest? Myślałem, że to jakieś artefakty, słuchajcie, artefakty, ale nie. Ja pierniczę, muszę coś tym może zobaczyć. Słuchajcie, nie mogę przeżyć, że tam na dole tyle towaru. Co tu są? Chusteczki, patrzcie. Chyba są jakieś skorupy, słuchajcie. Cholera, jak to chycić?
Dobra, jest, mamy, słuchajcie, mamy. Mamy, jesteśmy w domu. O, to jest do tych, do tych samochodzików znowu, ludzie. Ja nie wiem, czy ja to potrzebuję, bo już powiem wam, mam, mam w chałupie tyle futorów i nic z tego nie wynika. Są jakieś skorupy. Dziewczyny, skupcie się. Patrzcie, takie skorupy. Tu jest jakieś wygrawerowane osiem siedem dziewięć dziewięć, nie wiem. Zaraz zobaczymy. osiem siedem dziewięć osiem, słuchajcie, no sztuki, no nie wiem gdzie sztukowo. A co tu mamy jeszcze? O, patrzcie, jaki fajny ten. To jest z tym od razu mililitrami. Przyda się, słuchajcie. Co tam jeszcze mamy? Takie o mnie specjalnie. O, jest ten. Tam była, był dinozaur, a to jest taka... Ale cholera. Nie no, ja nie będę tego tak ciągnął do jasnej po prostu. Ludzie, przecież to... Co? Wezmę to wysypię, bo mnie normalnie zaraz poniesie przy tym. To jest drugi czy ten sam? No, takie szklane powiem wam. Dwa są, słuchajcie, dwa takie, ale ja nie, nie potrzebuję, no niespecjalnie. Zobaczymy, czy coś tutaj jest. Nie. Nic tu nie ma. Powiem wam, niespecjalnie na razie towar. Tu coś jest? Nic. Słuchajcie, nic, pusto, czekamy na dostawę. Czekamy na dostawę i co? Uuu, ale fajny taki stolik metalowy, patrzcie, a to jest chyba do szpitala coś mi się wydaje. Kurde, nie wiem, nie znam się. Zobaczcie, do czego to może być. Może to do komputera albo do biurka. Powiem wam, nie jest zajechany. Nie jest jakiś zniszczony. Halo, halo. Dzień dobry. Pan kierownik zaszedł, słuchajcie. Przedstawiajcie się, tam są jakieś fajne nogi metalowe. Nie wiem, co to jest. Powiem wam, nie wiem, ale możliwe, że mi się przyda. Patrzcie. To jest do jakiejś tej. Jak macie, jak to się nazywa? Wersalkę, czy nie wersalkę, tylko co to? Słuchajcie, chyba mnie tam ktoś z taksówki kameruje, jakby wyszły jakieś przecieki na mnie, że słuchajcie, że ja po śmietnikach grzebię. Nie wierzcie, słuchajcie, nie wierzcie tym doniesieniom. To nie jest prawda, absolutnie. Dobra, lecimy dalej, lecimy w teren. Nic tu po nas, nic specjalnego, powiem wam. Jedynie te, słuchajcie, naszyjniki drogocenne wziąłem i nic więcej. Słuchajcie, żem tutaj coś poznajdywał, ale no jestem durny, jestem durny, nie wiem, co to jest. Powiedzcie mi, co to jest i do czego i po co.
Jakieś blachy na tym? Na siatce totalnie nie wiem. A to? Jakieś, patrzcie, metalowe. To może jest, słuchajcie, a to może być dla chomika jakiegoś. Matko, kto tam się tłucze z prawej strony? O, taki wózek kiedyś mi się marzył. Ulala, tu mamy jakiś... Co to mamy, słuchajcie, co to mamy? E, to plastikowe. Myślałem, że coś ciekawego będzie, a tu słabiutko. O, choinka jest, słuchajcie, zapakowana. No kurde, ludziska, nie, pusta. Pusta, jednak ktoś już taki jaś się zabezpieczył. Tam jakaś jest kurteczka, ale coś mi się wydaje, nie za świeżo wygląda ten kąt tam. O kurczę, patrzcie, teraz mi się coś w ogóle przypomniało, że ja potrzebuję taki... O, są T T. Metalowe T T, słuchajcie, ostatnio miałem, sprzedałem. No miałem zarobić złoty interes na tym zrobić, ale jednak się nie udało. Ale tu może być więcej, patrzcie. Zobaczcie, ile tego jest, słuchajcie. Wiecie, to, wiecie, jaki to jest pieniądz? Ludzie, ja zaraz tutaj wchodzę i zawijam sprzęt. Kurde, mam nadzieję, że mnie tutaj nikt nie przyczai. Przecież to są ludzie, to są drogie rzeczy. Ja pierdzielę, patrzcie, ile tego nowego. A to co to jest? Nie mam pojęcia, słuchajcie. Nie mam pojęcia, ale zawijam. To są noże chyba jakieś takie. Słuchajcie, to mogą być noże do pizzy albo do kebaba. Zawijamy, to nie są tanie rzeczy, słuchajcie. Ja pierdzielę, ale mi się trafiło. Zawijam, słuchajcie, zawijam, patrzcie. Patrzcie, jakieś szpady tu są, co to jest? Ludziska, jak mnie pały złapią z tym, to ja leżę. Tu są takie rzeczy. Łyżki są, zobaczcie, o co chodzi. O, to są od tego. Zawijamy. Kurde, już się ludzie jacyś, słuchajcie, kręcą. Matko Boska. Człowiek tylko, człowiek tylko coś trafi, to już jest, słuchajcie, kocioł. Dobra, spokojnie, muszę się rozłączyć, bo naprawdę robi się delikatnie nieświeżo tutaj. Patrzcie, dzisiaj jakiś taki trop kulinarny. Tu mamy jakiegoś łoka, ale no nie no. Wydrapany już jest, słuchajcie, po pachy. Niezbyt ciekawa pozycja, co my tu jeszcze mamy. Walizki. Ulala, wlazłem w jakieś gówno, słuchajcie. Patrzcie, monitor jest wyrzucony. Nie, no słuchajcie. Kurde, patrzcie, on jest chyba elegancki nawet. Kurde, wysuszyć. Co myślicie? Nie no, słuchajcie, no zawijam, no. Ja pierdzielę, ale fajna pozycja. Ludziska? No nie, kurczę.
Los się do mnie dzisiaj uśmiechnął. Zobaczcie, ile żem tu do tej torby nachapał towaru. Ludzie, jedyni. Mi się wydaje, że nie ma co kusić losu i trzeba się szybciutko oddalić z tej dzielnicy. Co myślicie? Nie ma co przesadzać, słuchajcie, nie ma co. Tu jakiś metalowy jeszcze ten. Ja pierdzie, słuchajcie, ludziska zaczęły się kręcić. Zawijamy, zawijamy. No, moi mili, robimy przegląd, robimy przegląd, co i ówdzie w towarze piszczy. No nie, no patrzcie. Od szóstej, żeby nie było mi... A gdzie? O piątej dzisiaj wstałem, słuchajcie, sprzątam. Zobaczcie, co się dzieje z tymi blatami. No ludzie, to jest wszystko niedoszorowane, niedodrapane. Matko Boska, przecież to jest porządny dom, a nie jakaś meta ludziska. No, mniej więcej jest ok. Lecimy. Family film, słuchajcie, ktoś chce spędzić niezapomniany weekend, niezapomniany weekend, coś mi się jęzor plącze przy telewizorze, polecam tą pozycję. Tutaj mamy co piszczy w trawie, co żyje w trawie, pikselowska bajeczka, ulala. Ach, ja wam powiem, ja nie sprawdzałem, kurde, co jest pod płytą. Przecież ja kiedyś tak robiłem, że chowałem pieniądze, słuchajcie, w płytach, a ludziska mogły mieć też taki pomysł jak ja. Ludzie, jak ja bym tu trafił, słuchajcie, parę tysi, ho, ho, ho. To nie wiem, co to za jakiś lazy domek, nie wiem, o co chodzi. Tu mamy telewizorek, ale to se monitorek zostawimy sobie na koniec. Co my tu mamy? Tu my mamy skarby z tego, nie wiem, kebaba może nazwijmy to. Trzy takie blaszki. Te blaszki wziąłem tylko z tego powodu, że kiedyś miałem z jakiejś knajpy, nie wiem, jak ktoś na bieżąco ogląda moje odcinki, taki wiecie, z pełnym, z pełnym tchem, wdechem, to on pamięta, że takie coś było. To mnie się wydaje, nie pracowałem nigdy w kebabie, słuchajcie, nie wiem, czy to też znak, że może kiedyś gdzieś, a może w Turcji, słuchajcie, to też może być wskazówka, że wyjazd następny do Turcji mi się planuje. I powiem wam, trafione we wrześniu. We wrześniu jest planowany. Zobaczymy, zobaczymy. O, to nie wiem, to... Tu jest dodatkowy jaki nóż. Nie wiem, czy to się zużywa, czy co. Kurczę, dajcie znaka, bo mnie się wydaje, to jest takie porządne, słuchajcie. Nie mam, kurde, takiej końcówki, żeby to sprawdzić. Nie wiem, może bym poszedł, słuchajcie, gdzieś na kebaba z tym i zapytał, czy oni by mi mogli to sprawdzić. Nie wiem, czy to takie duże faux pas. Zastanawiam się, ale to mogą być drogie rzeczy, takie noże, bo naprawdę to wygląda na profesjonalne. Słuchajcie, a może wy macie jakieś kebaby i potrzebujecie takie noże? Piszcie śmialutko, piszcie śmiało, dogadamy się. Wiecie, że u mnie nie ma drogo, nie ma drogo, nie ma drogo. Tu jakaś sowa.
Na szczęście, może nie. Słyszałem, że słonie z trąbą do góry to są na szczęście, ale sowa to nie wiem, co ma przynieść. Tu mamy, słuchajcie, z Harrodsa, kubek z Harrodsa. Ja nawet nie wiem. Przecież to jest, zobaczcie, to jest wszystko złotą nicią tkane, można by powiedzieć. Dwa samochodziki Hot Wheelsy znalazłem. Nie wiem, słuchajcie, nie zbieram, ale myślę sobie tak uzbiorę. Nie wiem, ile mogę mieć, z pięćdziesiąt już. Do setki dojadę i wystawię na licytację. Może ktoś tam będzie zadowolony. Tu patrzcie, dziewczyny. Dziewczyny, spokojnie, jak, jak nie siedzicie, to siadajcie. To jest wszystko złoto. Nie wiem, gdzie jest próba, z której strony. Nie jestem pewien, ale zobaczcie. Nie patrzcie na cenę, absolutnie. To jest jakiś fejkowa cena, to wszystko jest. Ja czuję to, czuję w ręce, słuchajcie. Tu jest, no może nie pół kilo, ale tak z dwadzieścia deko złota by było. Tak mi się wydaje. Ja mam do czynienia ze złotem, słuchajcie, na co dzień. Zobaczcie na tą brochę, patrzcie. Trzy perły, cztery, gdzie, pięć kryształów dużych, pięć dużych kryształów, małych to nawet nie zliczę. Też gdzieś na pewno jest próba, ale no nie będę się zagłębiał. No. Nie mamy na to, słuchajcie, czasu, nie mamy czasu. I tu są te szpady takie. Mnie się wydaje, że to jest jak... Nie, nie wiem, nie, dajcie znać. Mi się wydawało, że to jest jak mięso przychodzi do kebaba, to oni to nadziewane to jest i później, słuchajcie, yy, no jest im to chyba niepotrzebne, nie wiem. A może to jest, kurczę, też dosyć drogie, nie wiem. Ile mamy tych szpad? Raz, dwa, trzy, cztery, patrzcie, cztery są i tu jeszcze jakiś taki, może ja to nawet, patrzcie, El, teraz żem wymyślił, na grilla można to nawet wykorzystać. Zobaczcie, takie większe szaszłyki, nie? Czy jakieś mięso, jabłka nadziać, słuchajcie. Ej, główeczka pracuje jeszcze, pomimo wieku, słuchajcie, coś tam jeszcze raz kiedyś się styknie. Tu mamy jeszcze te szpady. Ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Słuchajcie, sześć. Szkoda, że nie siedem. Tu widzę na bakier z czystością, to oni w tej knajpie widać byli na bakier i podejrzewam, że sprzątać się nie chciało, to najlepiej, słuchajcie, siup za okno w torbie, nie? No i tak ogarnęli, słuchajcie. Jak macie taki, taki personel, nie polecam, słuchajcie, nie polecam. No tak wyglądają moje wczorajsze skarby. Czy jest specjalnie, czy niespecjalnie, nie wiem, nie wiem. Teraz sprawdzamy monitor. Ulala, muszę ten cały bałaganik tu przepchać. Uuu, kochana, kochana, zobaczcie, ona czeka. Masz tu, słuchaj, kochana, zobaczcie, jak, jaka ona jest pełen ten. To jest róg obfitości. O, można by ją nazwać. Zobaczcie, i tu rzuciłem. Nie wiem, gdzie ja im tą brochę przytnę. Ma, masz tutaj tak Od niechcenia pięknej zawsze, wiecie, w byle czym pięknie, nie? Jak to mówią. No i sprawdzamy ten monitor. No mam nadzieję, że ja się, powiem wam, nie rozczaruję, bo jak się rozczaruję, to się... E, gdzie tam? O tej porze to już się nawet nie wkurzę. Bo to już jest, proszę państwa, po dziesiątej, to mnie zawsze nerwy biorą z rana. No, zobaczymy, zobaczymy. Kamera, kamera, akcja poszło, słuchajcie. No i nie, no ludziska. Ach, czy tu trzeba jeszcze jakiegoś komentarza dodatkowego? Wydaje mi się, że powinniśmy to przemilczeć minutą ciszy. Naprawdę, naprawdę. Tu nie ma się co już denerwować. Słuchajcie, nie ma co, nie ma co, nie ma co myśleć nad, jak to było myśleć, dumać nad rozlanym mlekiem. No niestety, niestety, słuchajcie, nie zawsze jest niedziela. Zdarzają się też soboty czasami, czy tam piątki. Nie będziemy włosów rwać z głowy, bo niewiele zostało. Słuchajcie, pewnie myślicie, że jestem załamany tym monitorem. Nie, absolutnie nie jestem załamany. To byłem kiedyś, jak się natargałem, ulala, jak mnie słońce tutaj zaraz... Matko Boska Święta, jakie ostre promienie. Ja muszę się chyba trochę chować z moim delikatnym licem. Słuchajcie, natargałem się taki telewizor pięćdziesiąt dwa cale. Chyba z półtorej kilometra go targałem, bo biorę go z chaty takiej jednej, nie? Stoi pod chałupą. Słuchajcie, to była taka historia i akurat wychodził jakiś tam klient z tej chaty, nie? I się pytam, przepraszam, czy te... A tak grzecznie, słuchajcie, bardzo grzecznie, żebym się zapytał kulturalnie. Proszę pana, czy ten telewizor jest sprawny, nie? Tak, tak, sprawny, bo my sobie kupiliśmy nowszy i ten jest do wyrzucenia, no po prostu do oddania. Ja mówię, no to się cudownie, proszę pana, trafiło, bo ja akurat przechodzę i jestem w potrzebie, słuchajcie, mówię, jestem w potrzebie takiego telewizora. On mówi, to bierz śmiało, nawet się nie oglądaj. No i wziąłem ten telewizor, słuchajcie, zatargałem na chałupę, podłączam go, wiecie co, nie uwierzycie, to samo co z tym monitorem. Tak był, kurde, trachnięty, że byłem tak wkurzony, nie to, że on był trachnięty, tylko że człowiek, słuchajcie, mnie oszukał. Później miałem tak przez dwa dni taką jakąś niechęć do ludzi, taki niesmak, wiecie, pozostał, nie? Przeszło mi to, przeszło mi dosyć szybko po dwóch dniach, ale sobie myślę, dlaczego ludzie ludziom takie rzeczy robią, słuchajcie. Człowiek dla człowieka wilkiem. Ale wam się teraz pochwalę, dobra, na koniec jakiś taki pozytywny aspekt, jak zrobiłem te doniczki, ale weźcie mnie pochwalcie. Ja wiem, że one są jeszcze do odmalowania, wiem, widzę to, ale z tego płotu rozwalonego, co z nich wyszło, słuchajcie, zobaczycie. Moim zdaniem Top of the top, creme de la creme. Patrzcie, co się dzieje. Słuchajcie, zobaczcie. Zobaczcie, gdzie te kwiaty będą miały lepiej jak u mnie. No gdzie? No weźcie mi powiedzcie. Zobaczcie, jak to się wszystko po prostu tu bujnie w tych donicach. To ho, ho, ho i hu, hu, hu. Ludziska, a ta poszła do kąta na razie, Franca. Ona poszła do kąta, bo powiem wam, słabo, słabo jej przyszłość wygląda. Nie wiem. Mówię jej, weź ty się ogarnij, albo wylatujesz na dwór. A teraz jej powiedziałem, jak się tu nie ogarniesz, kochana, kubeł, kubeł i zapominamy o tobie. Więc no, dałem jej jeszcze moment. Liczę, liczę, że się ogarnie. No, ja już nic nie mogę zrobić. Słuchajcie, no co? Życzę wam cudownej soboty, pięknej pogody, spełnienia w ogóle wszystkiego, czego sobie tam życzycie. No i oczywiście, żebyście dzisiaj byli lepszą wersją samych siebie. A jeżeli coś dzisiaj zaplanowaliście i nie wyszło, słuchajcie, jutro jest niedziela, odpocznijcie, od poniedziałku zacznijcie. Nie ma co się, nie ma co się w życiu katować. Absolutnie jestem tego zdania. Sekcja komentarzy jest jak najbardziej wasza. Jeżeli wam się ten odcinek podobał bądź nie podobał, wyraźcie, słuchajcie, swoje emocje. Pamiętajcie, ja tu jestem dla was. Ja tu jestem dla was, więc udostępniamy, lajkujemy, słuchajcie, tapujemy i komentujemy. Pozdrawiam.